Powiększenie, Jan Ratajczak, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś w naszym studiu gościmy Radosława Walendę, aktora Teatru Lubuskiego w Zielonej Górze. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Dziś powiększenie z zaproszeniem na nowy marcowy repertuar Lubuskiego Teatru, w którym między innymi premiera Ja Ciebie też, pod koniec marca, dokładnie 27. Ta gorąca, można powiedzieć, międzynarodowa premiera, jak już tutaj nam przed momentem zdradził pan Radosław. Co to za spektakl? O co chodzi? Ja Ciebie też, ale co?
Ja ciebie też lubię, ja ciebie też kocham, ja ciebie też potrzebuję. To jest sztuka o młodych ludziach.
Miło słyszeć.
Reżyseruje ją Lech Mackiewicz i właśnie w Międzynarodowy Dzień Teatru będziemy mieli tutaj premierę. Powstaje w dwóch obsadach, dwie trójki, czyli w sumie sześć osób, jakby to jest ta ekipa aktorska, wszyscy nowi aktorzy Teatru Lubuskiego, którzy tutaj jesteśmy pierwszy sezon. Pracujemy nad tym razem z Lechem Mackiewiczem.
Mhm. I o czym będzie, o czym ta historia właściwie?
To jest historia bardzo bliska nam, młodym ludziom, młodym aktorom, ponieważ opowiada właśnie o trójce przyjaciół, którzy razem ze sobą mieszkają i przyjaźnią się i stawiają pierwsze kroki w tym zawodzie.
Mhm.
Przygotowują się do castingu bardzo ważnego i to jakby ta sytuacja, to wydarzenie w ich życiu jest pretekstem do odpowiedzi na bardzo ważne pytania, które wszyscy sobie zadajemy, wchodząc w dorosłość i nie tylko, pytania właśnie o przyjaźń, miłość. Dlatego tak właśnie odpowiedziałem, ja ciebie też kocham, lubię.
Mhm. Rozumiem, że te wartości sobie cenisz najbardziej.
Tak, myślę, że są uniwersalne i bardzo ważne w życiu.
Mhm. Przedstawienie po raz pierwszy będzie po polsku. Wcześniej w Australii było grane i dlatego też zbiega się ten spektakl z Międzynarodowym Dniem Teatru. Lech Mackiewicz to chyba także bardzo ciekawa postać, jeżeli chodzi o środowisko reżyserskie.
Mhm. Tak, bardzo ciekawe spotkanie z reżyserem. Jest bardzo jasnym punktem w ogóle tutaj mojego pobytu w Zielonej Górze i w Teatrze Lubuskim. Bardzo, bardzo sobie cenię to spotkanie, bo jest bardzo twórcze, bardzo wolne, takie inspirujące i jasne, tak mi się wydaje.
Praca przebiega bardzo, bardzo ciekawie. I rzeczywiście tak, Lech jest autorem tekstu i wystawił go dwukrotnie wcześniej w Australii, a to będzie tak naprawdę prapremiera polska, bo po raz pierwszy będzie wystawiony po prostu ten tekst w Polsce i w języku polskim.
Mhm. Pierwszy raz i to w Zielonej Górze, tylko w Zielonej Górze właściwie. Także już dziś zapraszamy na ten spektakl. Ja ciebie też 27 marca. No został niecały miesiąc. Jeszcze musicie troszkę popracować na pewno nad tym występem, co wam zostało.
Tak, no, myślę, że bardzo ciekawy miesiąc pracy, bo właściwie mamy już cały zarys. Musimy to wszystko jakby złożyć do kupy, dołożyć do tego muzykę, więc no takie szlify ostatnie, jeszcze mamy parę scen do zrobienia, do skończenia. Jeszcze się wszystko tam układa w głowie i myślę, że się zapowiada naprawdę bardzo ciekawie. Tym bardziej, że uchylamy tam też troszeczkę rąbka tajemnicy co do pracy aktora. Myślę, że ciekawą rzeczą jest pokazanie castingu na żywo, bo będzie tam taka jedna scena, która właściwie będzie improwizowana i na oczach widza będzie się odbywał casting 1 do 1.
Mhm.
Tak jak ten casting rzeczywiście wygląda i my, aktorzy, nie będziemy mieli pojęcia, co tak naprawdę będziemy musieli, jakie zadania wykonać. Będzie się to odbywało na żywo przed widzem. Będziemy po prostu zapraszać reżyserów, którzy oglądając spektakl będą potem po prostu przeprowadzać casting.
Czyli musicie być gotowi na wszystko, można powiedzieć.
Czujni i gotowi na wszystko, tak można powiedzieć.
I zapytałem jeszcze, dla kogo skierowane jest Ja ciebie też? Kto powinien się najbardziej zainteresować? Czy to dla ludzi młodych, czy może raczej dla starszych?
Myślę, że każdy może tam odnaleźć coś dla siebie, ale głównie celujemy w ludzi młodych. Zresztą uważamy, że warto jest właśnie wyciągać rękę i zapraszać do teatru młodych ludzi. Organizujemy otwarte próby. Byliśmy już w paru liceach. W klasach po prostu pokazywaliśmy uczniom próby czytane i rzeczywiście okazywało się, że ma to jakiś sens, że chcą słuchać, że są zainteresowani i mówili, że być może przyjdą do teatru, a często w teatrze nie bywają, więc może coś rzeczywiście ich zainteresowało i myślę, że warto takie rzeczy robić. Dzisiaj też czeka nas próba otwarta na uniwersytecie, w Mrowisku tak zwanym, o 16:45, podczas zajęć animacji kultury ze studentami. Także też robimy taką otwartą próbę czytaną, zapraszamy ich potem i zachęcamy do tego, żeby przyszli do teatru i mamy nadzieję, że znajdą coś dla siebie.
Zadadzą sobie jakieś pytanie i zainteresuje ich ta sztuka.
A czy to też taki casting dla tych ludzi, którzy na tych próbach otwartych bywają? Można się sprawdzić, czy to raczej wy przejmujecie inicjatywę podczas tych spotkań?
Raczej pokazujemy po prostu kawałek próby czytanej, ale nie udajemy nic przed nimi, tylko jakby traktujemy to tak, jakby po prostu byli widzami próby, więc nie odgrywamy żadnych scenek, tylko reżyser daje nam uwagi, więc tak naprawdę coś w rodzaju castingu odbywa się na ich oczach, ale raczej nie wymaga to od nich niczego więcej niż po prostu aktywnego oglądania, prawda, i słuchania.
Mhm. Jeszcze raz przypomnijmy, Ja Ciebie też 27 marca, Teatr Lubuski, Zielona Góra.
Tak, scena kameralna, reżyseria Lech Mackiewicz.
Zapraszamy oczywiście.
Zapraszamy serdecznie.
Radosław Walenda był dziś naszym gościem w Powiększeniu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Państwu dziękuję również za uwagę. Do zobaczenia w Teatrze Lubuskim. Zapraszamy do zapoznania się z repertuarem marcowym. A na dziś w Powiększeniu to wszystko. Dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia.